Jeżeli w tle przeszkadza Wam może krzyk dziecka, to są to moi sąsiedzi. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, o czym zapewne już słyszeliście, ale ja tą tematyką chciałabym nawiązać do serialu Saul Goodman, który Wam serdecznie polecam. Zaczęło się dawno temu od serialu Breaking Bad, który okazał się być best lookerem <laughs> wśród seriali i potem trafiłam na Saula Goodmana i też jestem pod wrażeniem tego serialu. Saul Goodman to główna postać serialu, który jest prawnikiem i który wymyśla swoim klientom rozwiązanie na każdą sytuację, ratuje ich cztery litery w ciężkich sytuacjach, jest dla nich bankiem, przechowywalnią pieniędzy, przechowywalnią dowodów zbrodni i pomaga im w każdej sytuacji. Jest trochę taką postacią mieszaną między dobrem a złem. Nie jest taki wiecie, określony. Nie zawsze widz chce, żeby wyszło wszystko po jego myśli, bo wspiera bardzo różne charaktery, złe i dobre. No i w czasie lockdownu ja mam wrażenie generalnie, że w Polsce teraz wszystkie obostrzenia są dużo bardziej ostre niż w Niemczech. I <laughs> mam takie uczucie, że sobie ludzie naprawdę świetnie radzą z tymi obostrzeniami, żeby je obejść. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale w Polsce zapisuje się teraz, to jest jakiś rok sportu przeciągania liny, bo całe masy ludzi <laughs> zapisują się do związków sportowych, konkretnie Związku Sportowego Przeciągania w linie, to jest cała dyscyplina sportowa, po to, żeby móc legalnie chodzić na siłownię, ponieważ prawo polskie pozwala na spotykanie się w siłowniach i wspólne trenowanie wyczynowe sportowców wyczynowych, a będąc zapisanym w związku sportowym jest się sportowcem wyczynowym, więc teraz wszyscy zapisują się do związków, a siłownie otwierają kółka przeciągania się w linie. To jest jedno. <laughs> Hit. A drugie to restauracje. Pierwsza restauracja w gdzie? W Krakowie?
Tak.
Się otworzyła. Oczywiście tam już była, wiecie, interwencja policji, no ale jakby policja nic nie zrobiła, no bo wszystko było legalnie. Restauracja, powiedzmy, w pół wypełniona gośćmi, tyle że to nie byli goście, tylko to są, bo tam cały czas są testerzy. Testerzy zatrudnieni na umowę o dzieło, którzy przychodzą testować <laughs> potrawy, żeby kucharz się dokształcał i no wiecie, żeby cała restauracja się poprawiała, tak jak Magda Gessler przyjeżdża do restauracji i poprawia ich jakość, to tak samo testerzy i restauracja, właściciel restauracji mówi, cały czas pracujemy nad jakością, testerzy bardzo ciężko pracują i tutaj jedzą posiłki, żebyśmy mogli się dokształcać. I w ten sposób w restauracji cały czas są ludzie, którzy tam jedzą. I myślę sobie, że w to był zaangażowany na pewno jakiś taki właśnie polski Saul Goodman, który to wymyślił tą strategię i tą lukę w prawie polskim. Taki prawdziwy prawnik Saul Goodman.